Cześć wam, dzisiaj jest Wizzu, Wizualnie witam was w grze, która nazywa się Genshin Impact. W serii o tym samym tytule i zacznijmy oczywiście od Libena, bo e, moment, zanim z nim pogadamy, warto by było powiedzieć, że wczoraj był ostatni dzień, kiedy Liben dawał tą paczkę dającą nam specjalne nagrody, co oznacza, że jeżeli odhaczaliście wszystko od początku, to wczoraj powinna być ta piąta paczka, za którą są nagrody, ale to nie jest ostatnia paczka, bo jeżeli dobrze pamiętam, Liben powinien mieć ich siedem dla nas, co oznacza, że jeszcze dzisiaj i jutro się powinno dać złapać oczywiście, a potem już chyba paczek nie będzie? Jakoś tak, to jest do sprawdzenia. Póki daje, to bierzcie, bo no, why not, to jest zawsze czterdzieści primogemów więcej. Ale jest pięknie, jest bardzo fajnie, więc Liben, ja cię w tym roku hejcę za gadanie o Honkai Star Railu i nie gadanie o Natlanie. To jest tak bardzo hatfu, jak może być, co w sumie nie jest tematem dzisiejszego odcinka, ale powstrzymuję się, żeby nie było tematem dzisiejszego odcinka, bo to gadanie równie dobrze można by było zamienić w porządny rant. Postaram się nie. W sumie jak tak pomyślę, to tutaj z góry będzie chyba łatwiej. Tu będzie łatwiej się wmanewrować w odpowiednią szczelinę, żeby się dostać. Tak, to jest to drzewko, czy to jest... Nie, to jest chyba to drzewko tutaj. Kurczę, nie pamiętam już, gdzie to było. A jest, dobra. Wieki mnie tutaj nie było, dlatego też jakoś tak mi nie po drodze mentalnie było, żeby to znaleźć. Przejdźmy dalej, przejdźmy dalej, ludziska, bo to nie jest jedyna informacja dzisiejszego dnia, oczywiście. Więc już trzydziestego pierwszego widzimy się na rolowaniu, jeżeli jesteście zainteresowani leceniem po Xianyun albo po Nahidę, ewentualnie po Gaminga oczywiście, no to Sezu oraz Diduch zbierają listę. Widzimy się trzydziestego pierwszego o osiemnastej, co najmniej trzydzieści rolków w dniu rolowania, nie że teraz. Internet na tyle dobry, by móc mi streamować to, co ja mam restreamować dalej, oraz oczywiście zgoda rodzica lub prawnego opiekuna to, żeby się pojawić na streamie, plus jeżeli nie planujecie rolować, to z trzymaniem kciuków również zapraszam, również tam będę siedział, trzymał kciuki, wysyłał szczęście w stronę rolujących. Tak samo dzień wcześniej, trzydziestego w Tofie, tam szybko bieżek zbiera na ploti. Jeżeli jesteście zainteresowani, to to i już mamy informację, że następne rolowanie tam będzie miesiąc później, czy jakoś tak, dwudziestego, coś mi takiego szybko bieżek pisał, mignęło mi rano, jak wstawałem i zerkałem na telefon. Tak, dwudziestego lutego, przy czym już jest więcej zainteresowanych na tamto rolowanie w przyszłości, więc widzimy się również dwudziestego, już wam tak e, drobnie zapowiadam. I to jest tyle tych takich delikatnych informacji na dzisiaj. Ruszmy to, co wczoraj podziało się na streamie do Honkai Star Raila, nie gadając za bardzo o Honkai Star Railu, tylko o sytuacji, jaką mamy z Genshinem, więc przede wszystkim wczorajszy stream był bardzo mocny, był bardzo dobry, podobało mi się to, co widziałem. Miał tą samą słabość, miał ten sam problem, co Genshinowy ostatni stream, czyli wyszedł Da Wei i kilku jego współpracowników gadali w naszym kierunku w języku chińskim i były napisy po angielsku na dole, które jak karabin waliły do przodu, więc trudno mi się to tłumaczyło, ale to może ja. Plus zawsze, jeżeli jest chiński, całkowicie inna kultura, oni się starają być strasznie stoiccy i gadać tak, no nie wiem, czy profesjonalnie to można nazwać, no ale troszkę inaczej jest to odbierane niż u nas. Nie ma tych emocji, które zazwyczaj przekazują voice aktorzy, kiedy wykonują swoją pracę czybiskami, nawet ludzi nie widać, czybiski mają więcej emocji niż Da Wei i jego ekipa, która stoi i gada w naszym kierunku, plus te napisy po angielsku, język chiński, mi się to gorzej odbiera, więc to jest mój prywatny, subiektywny odbiór, to może jest kwestia tego, ale wczorajszy stream z Honkaia Star Raila miał znacznie więcej emocji, znacznie więcej radości i takiego mm, przypału Niż Genshinowy, więc było widać rozrzut, bardzo duży rozrzut. Wstawiam wam tutaj grafikę, popełnili zestawienie tego, co było chyba na ostatniej zapowiedzi z Honkaia Impacta Thirda, poprawcie mnie, ale to jest chyba z tego, z Genshina oczywiście i z Honkaia Star Raila wczorajszego, więc na jednej widać tą radość, wzruszenie wręcz. Jeżeli oglądaliście te wszystkie zapowiedzi z Honkaia Impacta Thirda, jak gadali, że będzie dwójka, to Da Wei się tam praktycznie popłakał, więc było widać te emocje, było widać, jak a, to jest ważne dla niego, jak to jest głęboko w tym serduchu zakorzenione i że to jest projekt jego życia i to czuć. Jeżeli chodzi wczoraj o Honkaia Star Raila, to z tego streamu jednoznacznie wynikało, że świetnie się bawi, było widać tą radość zarówno w głosie, jak i w wyglądzie, w błysk w oczach. Aktorsko trochę do tego podszedł, więc to było udane, to mi się podobało, to było bardzo fajne. Jeżeli chodzi o streama z Genshina, ja mam wrażenie, właściwie wspomnienie bym powiedział nawet, nie wiem, czy za waszych czasów też to było, jak ja byłem malutki i chodziłem do szkoły podstawowej, to część nauczycieli pamiętała jeszcze czasy P R L-u i, i tego typu akcji, więc Dyro stary w podstawówce robił apele, bardzo często, uwielbiał. Stawał i gadał i gadał, gadał. I miny nauczycieli to było dokładnie to, co ma Da Wei. Ten taki jakiś coś w wyrazie twarzy ukrytego, że oni tutaj są, pokazują się od tej strony, są dumni, ale tak im się tu nie chce być, ale nie mogą tego pokazać uczniom, ale tak najchętniej by się stąd upłynnili w ogóle. Po kiego wała ten apel o tej porannej godzinie i tak dalej, i tak dalej, więc ten jakiś taki wyraz twarzy, spojrzenia, coś w nim było takiego, że patrząc na to, co jest w tym streamie Genshinowym, miałem wrażenie takie, że on tam jest dumny z tego, że może być, ale wcale mu się tam nie chce być, więc takie wrażenie odebrałem. Może to jest, tak jak mówię, moja bardzo subiektywna opinia, ale patrząc na to, co się działo na honkajowych streamach jednym, drugim i Genshinowym streamie, czułem tą różnicę, czułem tą różnicę również od was. Informacje od Genshinowców na streamie i w komentarzach pod wczorajszym zapisem były takie, że pomimo tego, że nie gram w Honkaja, czy że H S R mnie nie interesuje, to widać, że ten stream jest po bandzie, daje radę. No i faktycznie jest po bandzie, dawał radę. To było troszeczkę smutne, troszeczkę fajne, no bo jednak H S R dostaje coś dobrego, więc je, mega. To nie jest tak, że zazdroszczę i nie chcę, żeby mieli, tylko zazdroszczę, bo chcę, żeby tak samo było w Genshinie, żeby Genshin był tak samo traktowany. No ale to jest mój odbiór. Dajcie znać, jak waszym zdaniem to wyszło, może inaczej to postrzegamy i się czegoś nauczę, nie wiem. To różnie do tego podejść można. Oprócz tego oczywiście nie obyło się bez kwasów, jest cała masa jakichś dram i pyskówek, głupich rzeczy, do których nie będę się odnosił, poza jedną grafiką, która wczoraj szalała, jako niby prawdziwa. Ja sobie ją tutaj, to znaczy wam ją wkleję, ja sobie otworzę, żeby zobaczyć, co tam się działo. I był spam na tym streamie, ludzie pisali tam Genshin could never, Genshin would never i tak dalej, i tak dalej. Była tego cała masa, na co konto oficjalne Honkai Star Rail odpisuje Genshin could never. I to zostało rzucone wszędzie, ludzie eksplodowali, że Ktoś straci pracę, w ogóle jak pocisnęli po Genshinie i tak dalej, i tak dalej. Macie tutaj tą grafikę, jak ona wyglądała oryginalnie. Tam tekst od Honkaia Star Raila był Vision Pro i nie było nic na temat Genshina, więc to jest przeróbka, to jest Photoshop, to zdanie nie padło z perspektywy nas, Genshinowców, no nie napluli nam, nie napluli nam, akurat tu się zachowali bardzo profesjonalnie i spoko i mega i podoba mi się to, ale no grafika poszła w internety z podpisem, że tak, że to jest potwierdzone, że to jest prawdziwe, nie jest prawdziwe. Zaznaczam, nie jest to prawdziwe, więc tutaj się zaczęło robić troszkę kwaśno, bardzo, bardzo mocno kwaśno w niektórych momentach, więc to jest e, drama, której właściwie nie ma i jest bez sensu, że było to podawane dalej. Ktoś dla żartu i czystej złośliwości to przerobił, rzucił dalej, no i wyszło jak wyszło. Z drugiej strony też czuć różnicę w odbiorze, tam dwadzieścia rolek nam danych, tutaj trzynaście, więc niby tylko siedem rolek, nieduża różnica, ale po tych paru latach, po biciu wszystkich rekordów, po tym wszystkim, co razem przeszliśmy, jest takie, no, jesteście już tą niechcianą zabawką, wypad. To, to, to niestety jest moje odczucie tej sytuacji. Więc dajcie znać, jak wy to odbieracie, bo jest dokładnie to, czego się spodziewałem. Honkai Star Rail miał naprawdę mocnego streama i Genshin odstaje coraz mocniej. A ja bym przeskoczył do innych rzeczy, które również mamy na dzisiaj przygotowane i, żeby nie było, są całkiem niezłe, są całkiem fajne i przyjemne, więc przede wszystkim przeskoczmy do Adeptus Mechanical Marvel. Jest to nowy web event z Adeptusami. Wystartował wczoraj, dwudziestego szóstego, kończy się trzydziestego pierwszego, więc pamiętajcie kliknąć, pamiętajcie wbić i pamiętajcie wjechać. Ja wam zostawię linka do tego, bo ile dobrze pamiętam, aż sprawdzę, nie ma tego w special eventach, czyli to jest kolejny web event, którego nie znajdziecie w grze z poinformowaniem, że hej, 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 web event jest do zrobienia i macie primogemy do przygarnięcia, więc tutaj jak się kliknie start i polecimy z tym dalej, to nawet zobaczę, co tutaj jest, bo nie widziałem tego wcześniej. Jest to oczywiście z Xianyun związane, więc mamy troszeczkę z naszym Birbem. O, czy ja tutaj mam narysować to, to, to coś? Czy ona zgubiła okulary, które ma na nosie? Gdzieś... Eee, myślałem, że trzeba będzie rysować, robić jakiś obrys. Czyli my klikamy, a to jedzie dalej. To jest chyba jeden z najgorszych web eventów, jakie były do tej pory. Ten z myciem, który był poprzednio, był świetny, a <laughs> to jest straszne. Kliknąłem raz i się samo zrobiło. Nie dało się skopiować linka. Trzeba było zrobić share'a prawdziwego. Są cudne rysunki, piękne animacje, podoba mi się to wizualnie, ale co do roboty tutaj jest, że pseudo-gameplayowo to jest jeden z najgorszych web eventów, jakie mieliśmy. Dobrze, że nie wiedziałem, co na mnie czeka w tym evencie, bo gdybym wiedział, to bym się nie chciał tego odklikiwać. No i ta grafika jest czat, może poleci na miniaturę. I da się zagrać jeszcze raz, ale nic innego tutaj na nas nie czeka, bo jeżeli dobrze kumam, tu jest tylko czterdzieści primogemów. Och well! Więc macie to oczywiście na Discordzie w zakładce linki z YouTube'a, gdzie są wszystkie te, te dane, które są na odcinkach się pojawiają. Dobrze, więc przeskoczmy do ostatniej rzeczy. Ta się może niektórym bardzo spodobać, a innym nie bardzo. Nie wiem, czy pamiętacie tą garść rolek, którą dostałem, tam było chyba dziesięć czy jedenaście łącznie rolek, tam tysiąc siedemset czy ile primogemów danych za to, że streamowałem. Trzeba wystukać te trzydzieści godzin streamowania rozbite na trzy tygodnie, co najmniej pięć godzin streama w każdym tygodniu. Jada, jada, tam te różne kombinacje i obostrzenia są. Zazwyczaj Wizzu to robi ogarniając Genshina i montaż przy okazji, więc tak wygląda mój plan streamowy wtedy i powraca to, powraca to na aktualizację cztery kropka cztery, więc ja tu, jak widzicie, jestem już zarejestrowany. Link będziecie mieli oczywiście również w linkach z YouTube'a, bo tam lecicie i jeżeli jesteście zalogowani na swoje konto Genshinowe, U I D wam się wyświetla i cała reszta, moja kamera powinna to zasłaniać. Jest to konto połączone z Twitchem. To potrzebujecie mieć zrobione, żeby odbierać na przykład dropy z Twitcha. Jeżeli macie to zrobione do dropów, to macie już połączone konta, więc ten element jest ogarnięty. To jest kilka rzeczy w aktualizacji cztery cztery, które będą się działy na plus dla nas, jeżeli chodzi o rolki, czyli przede wszystkim będą kolejne nowe dropy, trzydzieści primogemów za obejrzenie stu dwudziestu minut cudzego streama, więc lecicie z tym i tam odkładają się te dropy, możecie je wszystkie przygarnąć. A zaraz po tym jest sekcja dla streamerów, co oznacza, że macie czas od dwudziestego szóstego do drugiego na zarejestrowanie się na to, od trzydziestego pierwszego do dwudziestego streamujecie, a potem od dwudziestego pierwszego do siódmego powinna być weryfikacja ze strony HoYo, czy zostało wszystko wykonane poprawnie. Jeżeli tak, no to potem będą rozsyłane rolki, więc na jakiej zasadzie będzie to działało? Będzie dwieście primo za streamowanie Genshina przez sześć godzin. Po dziewięciu godzinach jest dwieście pięćdziesiąt, po dwunastu trzysta pięćdziesiąt, a po trzydziestu osiemset, czyli łącznie jest tych rolków troszkę do przygarnięcia, to się tam sumuje, więc tego będzie troszkę. Plus, jeżeli jeszcze streamujecie przez trzy tygodnie i utrzymacie trzy godziny pierwszego tygodnia, trzy godziny drugiego tygodnia i trzy godziny trzeciego tygodnia, to dostajecie po pięćdziesiąt, sto i sto pięćdziesiąt dodatkowo, co oznacza, że troszkę tych primosków będzie do odłożenia dla tych z Was, którzy są w stanie streamować z Genshina. Plus informacja jest taka, że jeżeli znajdziecie się w topce najlepszych streamerów z Genshina, co jest bardzo trudne do osiągnięcia i właściwie poza zasięgiem kogokolwiek u nas, no bo jednak bariera językowa, mamy znacznie mniejszą grupę docelową, ale jeżeli ktoś by się tutaj znalazł, to wow, nice, no to dostajecie dodatkową nagrodę na przykład za top osiemdziesiąt jeden do sto pięćdziesiąt dolarów. No i im, im wyżej, tym więcej, czyli za top czwórkę jest siedemset dolarów, za trzecie miejsce tysiąc, za drugie miejsce dwa tysiące, a za pierwsze miejsce trzy i pół tysiąca. Więc jak polecicie na Discorda, to tam są wszystkie linki, a ja bym przeskoczył do kolejnej informacji, którą jest, uwaga, spekulacje i spoilery, spoilery i spekulacje. Jeżeli ktoś nie przepada, to polecałbym przewinąć dalej. Pamiętajcie, wziąć wszystko z wielkim przymrużeniem oka i jeszcze większym ziarnem soli, bo nie wszystkie z tych informacji muszą okazać się prawdziwe, niektóre z nich mogą być trefne od samego początku, inne mogą być prawdziwe w momencie wycieku i zmienić się do chwili wejścia na serwery live. Zacznijmy od informacji, która jest dość kontrowersyjna, ale to jest to, o czym wam mówiłem. Ostatnio jak była informacja o Chiori, to podkreślałem wielokrotnie, że wygląda to trefnie, wygląda to inaczej niż wszystkie informacje, które dostawaliśmy wcześniej. Nie jestem co do tego przekonany. Po przeczytaniu tego opisu skilli wiem mniej niż wiedziałem wcześniej. Nie zgadza mi się to z tym, co miałem od swoich i co szalało wcześniej w internecie, więc nie jestem przekonany co do informacji lecących od Uncle Pipi w internety i no nie powiem, że to jest fake, nie powiem, że to jest bullshit, bo nie jestem w stanie tego potwierdzić, ale nie zgadza mi się to.
Przekazałem wam jednak wszystko, co wyciekło, żeby było, że no przekazane jest. I teraz pojawiają się informacje, jeżeli dobrze rozumiem, bezpośrednio od Uncle Pipi, które są, już wam to przeczytam, żeby nikogo nie okłamać, ale to jest tak śmieszne, że aż mi jest przykro, że wcześniej wspomniane informacje są błędne i nie odzwierciedlają tego, co widział. Co oznacza, że informacje, które z tego co rozumiem poszły od tego człowieka, nie są informacjami na temat tego, co widział grywalnie. No okej, dobra, czyli wszystko to było bullshitem, mam tak to rozumieć. Zobaczymy za kilka dni, właściwie zobaczymy już w poniedziałek, wtorek powinny ciec pierwsze informacje wybebeszone z bety, która zostanie rozesłana do beta testerów, co oznacza, że będziemy mieli potwierdzenie, co było prawdą, co nie, ale żeby było zabawniej, no uwielbiam tego typu informacje, jak ktoś się rozpisuje, a tutaj wielki liker i w ogóle wszystkie dane są, a potem na koniec, haha, to był bullshit. Tego typu rzeczy nie lubię. Jeszcze gdyby to tak zdechło w ciszy, znaczy się powiedział swoje, powiedział swoje, a potem to się okazało nieprawdą, no to okej, dobra, no, gdzieś ktoś podał jakiś błąd albo w tłumaczeniu, albo totalnie fejka, kaczkę dziennikarską, czy coś w tym stylu, ale jeżeli ktoś narobi szumu, narobi szumu, a potem haha, to jednak wszystko było nieprawda, to zawsze mi się tak przykro robi, bo no to jest słabe, to jest słabe, więc przekazuję wam, jak jest. I mam dla was jeszcze jedną informację, dzisiaj to sobie może przesunę na jutro, bo się rozgadałem na tych wcześniejszych rzeczach, więc mam jedną informację, która dość ważna może być dla fanów Switcha, więc jeżeli chcecie Genshina na Switchu, to mam nowe informacje, oprócz tego lecą nowe informacje na temat następcy Switcha, więc jeżeli chodzi o Switcha, to info z Inside'u, jakie leci w moim kierunku, sugeruje bardzo, bardzo, bardzo mocno, że Genshin na Switchu się nie pojawi i HoYo oficjalnie nie wycofuje się z stwierdzenia, że Genshin na Switchu będzie. Dalej oficjalnie Genshin na Switchu ma być, bo próbują to rozegrać w sposób taki, że kiedy pojawi się następca Switcha, nazwijmy go Switch dwa, żeby nie było, to na tej konsoli wskoczy Genshin i HoYo będzie rżnęło głupa, że a to nie jest ta sama konsola, oni nie wiedzieli, o nie! Więc taki podobno jest plan, taka informacja gdzieś tam szaleje i do mnie dotarła. Z tego co rozumiem, wstępne wersje buildy Genshina na Switcha istniały z pierwszych aktualizacji jeden coś tam na samym początku. Potem nie rozwijali tego albo jakoś średnio to rozwijali. Tak czy inaczej obecne wersje Genshina bardzo mocno by się szarpały ze Switchem, bo HoYo nie jest najlepsze w optymalizacji, a żeby coś działało na Switchu porządnie, no to optymalizacja jest mega wymagana. Tutaj ten, ten sprzęt już ma bardzo wiekowe bebechy, pomimo tego, że dalej jest sprzedawany jak nówka w sklepach. Przechodząc dalej, jeżeli o Switchu mowa i o Genshinie mowa, jeżeli dobrze rozumiem informacje, które do mnie dotarły, to zbliża się na Switcha dwójkę, tego następcę Switcha, ze względu na to, że ciekną pierwsze informacje, że HoYo ma dostęp do devkita nowego Switcha, co oznacza, że pracują na nad czymś, co się na tym Switchu ma pojawić, bo inaczej nie potrzebowaliby devkita, nie prosiliby o niego Nintendo i nie dostaliby go, gdyby nie produkowali czegoś, co na Switcha ma wyjść w okolicy premiery. Może to być Genshin, ale może to równie dobrze być Honkai Star Rail, czy Zenless Zone Zero, czy jakikolwiek ich inny produkt. Może to być Honkai Impact Third dwójeczka. Ja mam tę informację od Genshinowców, ale prawdopodobnie Genshin nie jest najlepszym wyborem ze względu na to, że jest konkurencją dla Zeldy, tak mentalnie dla wielu graczy, co oznacza, że Nintendo nie chciałoby tej gry na swoim systemie jako system launcher na początku, żeby nie robić jakiejś dziwnej konkurencji, co oznacza, że Honkai Impact Third dwójeczka albo Zenless Zone Zero są bezpiecznym wyborem ze strony HoYo. Tu się dogadali z Nintendo, ok, wy zrobicie to, my się nie będziemy pultali, a potem jak sobie wrzucicie Genshina pół roku później czy coś, to nikt się nie obrazi. Wcześniej wysypało się mnóstwo firm z informacjami kto i co i kto ma jaki devkit, więc na przykład Bobby Kotick z Blizzarda jeszcze wtedy, bo już teraz wiadomo nie, ale jeszcze wtedy z Blizzarda mówił o tym, co oni z tym devkitem robią i wysypał Nintendo z wielu informacji. Oprócz tego, jeżeli już o Switchu dwójce, czy tam następcy Switcha jest mowa, to mamy info, jaki ekran będzie, bo tutaj poleciały dane produkcyjne, co Nintendo zamówiło, więc mamy ośmiocalowy ekran L C D, nie O L E D, L C D, ale to L C D nowej generacji, czyli nie coś takiego, co znajdziecie w Switchu, tylko generację siedem lat później, czyli całkowicie inna technologia, wciąż się nazywa L C D, ale no troszkę coś innego bardzo mocno. Ludzie już płaczą, że to nie będzie O L E D, ale no tak to wygląda. osiem cali funkcyjne, nie osiem cali z ramką, tak jak oryginalny Switch miał siedem cali plus gruba ramka w tym wliczona, a tu jest osiem cali bez ramki liczone, jeżeli dobrze rozumiem. I zamówionych jest czternaście przecinek sześć miliona sztuk z taśmy, co oznacza, że około czternastu milionów nowych Switchów powinno być mniej lub bardziej na start gotowych do sprzedania, że to jest ten pierwszy rzut zamówionych ekranów. Ile z tego wyjdzie, jak z tego wyjdzie, ile będzie odrzutów, jaki procent będzie trefny i jak to wszystko się potoczy, nie wiem. To są po prostu informacje, które szaleją w różnych miejscach, między innymi podane za Bloombergiem w tym momencie. Nie to, że ufam, bo Bloomberg bardzo ostatnio dziury gigantyczne miał, ale no są to informacje z produkcji tego, co Nintendo zamówiło, a nie jakieś ploty, że Nintendo coś tam użyje. Nie. To jest po prostu sprzęt, hardware, który został przez Nintendo zamówiony. Raczej nie będą go trzymali w magazynie, żeby się kurzył, tylko do czegoś tego użyją. Stąd jest teoria, że to jest ekran do Switcha dwa, następcy whatever Pro, jak oni go tam nazwą, tak go tam nazwą. Dobrze ludziska, to jest tyle na dzisiaj, więc początek chińskiego nowego roku to jest nowy konkurs, który trwa do plus minus końca tego miesiąca, więc niewiele czasu już zostało, zapraszam do zabawy. Bajkowe animacje również się powoli będą kończyły, a tworzenie zwierzątek U, jeżeli dobrze czaję, będzie trwało troszkę dłużej. Zapraszam do wspólnej zabawy w tych konkursach. Dzisiejsza miejscówka została podesłana przez użytkownika albo użytkowniczkę nikiem Kwiatek. Pozdrawiam cię mocno i serdecznie, jesteś osą. Pamiętajcie, że wciąż trwa Daily Check-in Web Event. Jeżeli odhaczacie wszystko od początku miesiąca aż do teraz, to do końca miesiąca tam już nic nie zostało, co oznacza, że ze startem lutego będziemy mieli nową rotację i nowe primogemy dnia czwartego, jedenastego i osiemnastego. Honkai Star Railu oczywiście podobnie, kryształki tam do odebrania już odebrałem na odcinku, który się zbliża za parę godzin z podsumowaniem tego, co na streamie było. I nie zapomnijcie również wbić do plecaka do zakładki z gadżetami, żeby sprawdzić, jak długi cooldown pozostał wam na Parametric Transformerze. W moim przypadku są to trzy doby. Korzystając z okazji, chciałem bardzo mocno i serdecznie podziękować wszystkim wspierającym. Wasze wsparcie jest nieocenione. Lisi magowie, wasza magia jest potężna, jesteście osą. Lisi arcymagowie, wasza magia jest arcypotężna, jesteście arcyosą i arcy. Dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. I lisi Twitcher nauci Twitcher, dziękuję wam za wasz wkład w ten kanał. Wasza magia jest Twitcher potężna, jesteście Twitcher osą. To jest już wszystko, co ja dzisiaj dla was mam przygotowane, więc życzę wam miłego dnia, dobrego dzionka, świetnych pięciogwiazdkowych rolek. Niech Boże karędzi wam sprzyja. Widzimy się przy najbliższej okazji, która powinna się pojawić jutro na bardziej kontrowersyjnym odcinku, jeżeli użyję tego materiału, którego planuję użyć jutro. I to jest tyle. Miłego do następnego i hej!
We had no time to say goodbye. So let's not call it that.
Wczoraj sobie zaryłem gardło na tych wszystkich nagrywkach i to bardzo mocno i jeszcze mi się nie zregenerowało dzisiaj w połowie gadania. Zacząłem czuć, że uch, uh, jest upuchnięte, jest niedobrze.